Hej, komunikujemy się w oddziale i międzyoddziałowo na różne ciekawe sposoby. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Na przykład tu mamy taką informację. Proszę buty, w których chodzisz po ulicy, układać na miejsce. Panie sprzątaczki przyjdą tylko wtedy, jeśli podłoga będzie wolna i dostępna. Dziękuję. A tutaj mamy kolejną informację. Proszę wasze ciuchy, w których pracujecie, i prywatne posprzątać. Każdy z was jest dorosły i może sam zająć się swoimi rzeczami. Taka informacja w naszej szatni. O, tu też informacja. Dzwonek do premedykacji, czyli rozmowy z lekarzem. Nie działa. Komunikujemy się też przez znaki na podłodze. Biała strzałka, czarna strzałka i żółta strzałka. O, doszła jeszcze niebieska strzałka i strzałka zielona. Kochani lekarze, proszę pomyślcie o swoim datku na kawę. Parking, sono, sono, parking. A tu mamy zalecenia, jak czyścić aparat sonograficzny. Bitte keinen Saustall hinterlassen. I nie zostawiaj chlewu. Saustall. Niezłe słowo. Bitte stehen liegen lassen, czyli zostaw. Czasami kiwam głową i zastanawiam się, gdzie ja jestem. Pozdrawiam, cześć.